No i kurde, znowu wygrałem! No to jest żart! Po co ja wygrywam? <laughs> Nie! No bez sensu, widzowie. Ja nawet nie chcę wygrywać. Ja nie chcę wygrywać, ja się nie staram. Po co to wygrałem? Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z serii, gdzie gdy coś zrobię, to ten film się kończy, bo bardzo lubicie te filmy, także to ja będę je robił. No i tyle. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić tak, że jeżeli znajdę Gold Scara, złotego Scara, no to po prostu ten film się skończy. Proste zasady, proste. No to tak samo proste jest zostawienie łapki w górę i suba z dzwonem na tym kanale, bo teraz filmy są co 2 dni, to dosyć fajne, śmieszne, ciekawe i głupie też, bo robię głupie rzeczy. A ja już teraz, byczku i laseczko, nie przedłużam. Lecimy z tym materiałem. Chodź tu, chodź. No kici, kici, taś, taś, skąd wiedziałeś akurat, że się masz w tym momencie zabudować? Co to było? Chłop miał oczy na dupie chyba. Chodź do pandzia. Kiciuś, kiciuś. Gdzie jest ten kiciuś? Nie wiem, czy to był bot, czy co to było. W każdym razie na pewno nie miał złotego skara. To już zauważyliśmy, tak? Trochę mnie zawiódł mój kotek. <laughs> Kotecek. Widzowie, zobaczcie, co ja tu mam. To jest szansa! <laughs> No przecież, że tak. No przecież, że nie poleci, no. Dobra, idziemy. No idziemy dalej szukać. Albo fragów, albo skara. Proste. To był mój frag. Czy ja gram na jakieś boty, czy o co chodzi? Widzowie, widzicie to? Jak chcesz dostać tą pompę, to jej w życiu nie dostaniesz. Jak już masz tą pompę, to leci ze zwykłej skrzynki razem z bandażami, rozumiecie? Ja nie ogarniam tej gry. O, mamy tam gościa, gościa tam mamy, widzicie go? Bardzo agresywny, bym powiedział. Co mi dał? Dzielny pacjent. Co jest? Ja naprawdę mam wrażenie, że to są boty. Ale by był przypał, jakbym wygrał i nie znalazł skara, nie? <laughs> To by było, ale to się nie wydarzy. Nic się nie przejmuj, wariacie, to się nie wydarzy. <laughs> O, meczówka, o, taka. Idzie następny, zobacz. Stój. Co? Zaczął tańczyć? Co tu się dzieje w tej grze, widzowie? Jest gość. What the hell is going on here? No siema, ale nie ma tego. <laughs> Nie ma skara. Why you don't have scar? Ale było fajnie, jakby ten ostatni ziomek miał skara. Czajcie to? Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, może w rzucie znajdziemy skara, uwaga. Jest skara, ale nie taki jak trzeba, ty patrz. <laughs> No nie, niedobrze. Co mi dał? Dostał! Ale śmiechawa TV normalnie. Dostaliśmy skara, nie takiego jak trzeba. Co jest? <laughs> Jestem...
Ja nie pamiętam, kiedy ja wygrałem na odcinku. Solo! Solo na odcinku to nie wiem, czy kiedykolwiek wygrałem. Ale nie zrobiłem challenge'u, czyli nie zaliczamy. Dobra, widzowie, ja tego serio nie ogarniam. To już jest moja chyba 300 gierka po tamtej, gdzie był winek. Ej, ja biegam, ja zwiedzam. Ja otwarłem tyle skrzynek już, że chyba przez cały rok tyle nie otwarłem. I nic. No nic. Proszę, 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 proszę. <laughs> No i dlaczego to nie jest złoty scar? Ty, a z łowiska może polecieć złoty scar? <laughs> Ja muszę to sprawdzić. No dobra, to złoty scar to nie jest. No to też nie jest złoty scar, ewidentnie. Ale kusi, ale kusi, nie? Ale kusi, no ale... Pa, pa, pa. Ho, ho, ho. Może ty miałeś w byczku złotego skara, to patrz, tam się coś złotego świeci, ty patrz. Jakbyś nie chciał złotego skara, to już byś go 300 tysięcy razy znalazł, nie? Ale nie, no po co? Uuuu! Co tam leży? Proszę powiedz, że to skar. Pistolet jeszcze dostałem z długą lufą, lufą. <laughs> No nie wierzę. Pistolet z długą lufą, lufą, lufą. Ona kręci dupą. To co? Nie! No co? No co? No chodź na solo, no chodź. <laughs> Give me a scar, give me a scar, give me a scar. Oh yeah, give me a scar, please. Kurwa, takiego no! Teraz jak nie będzie złotego skara, to nie wiem. To wygrywam tą gierkę na złość Fortnite'owi, wiesz? Zbyszku, tak zrobię, patrz. Patrz. <laughs> No nie wierzę, no to jest chore, to jest chore. Give me your scar. Please tell me you have a scar and I am happy and I am going out for this game. Czajcie, on miał wszystko. On miał kurde wszystko. Ale nie skara. Haha, no zabawnie, nie? Zabawnie, ale się uśmiałem. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Czemu nie mam żadnych... No i kurde, znowu wygrałem! No to jest żart! Po co ja wygrywam? <laughs> Nie, no bez sensu, widzowie. O, mamy tutaj ziomeczka, widzowie, który w ogóle zachowuje się, jakby mnie nie widział. Nie wiem, co on robił, czy to był bot, czy co. Co tu się dzieje? Co ty tu masz? Jest! Jest w końcu, widzowie, po 4,5 godzinie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!
Siema. Okej. Okej. Aha. Okej. Siema. Koks, trzecia gierka, pogers, pogers, pogers. Podczas nagrywek trzy winy wpadły. Pozdro, 600, siema.
You should take it slow.